Mówię Japonia, myślisz sushi. Nie, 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 nie tędy droga. Mówię Japonia, myślisz sobie ninja, samuraje, tego typu sprawy. Oj, nie, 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 nie. Mówię Japonia, mam na myśli wąsaty hydraulik z Włoch. Witam, moje drogie klockowe świry. Słyszałem, że Mario, dziwo, bardzo dobrze się y, sprzedaje, klika i ogólnie wszystko dobrze, jeżeli chodzi o Lego Mario. Tak więc no, no tylko głupi by nie skorzystał z takiej clickbaitowej okazji. Tak więc kupiłem i ja. Ale też kupiłem i drugiego. Z tym, że Goomba był już otwarty, ale no warto go wrzucić do recenzji. Natomiast ten blisterek to ja nie, nic nie patrzyłem, nic nie macałem. Myślę, Panie Boże, jeżeli gdzieś tam jesteś, pamiętaj, że cię nienawidzę, ale może coś fajnego. Tak więc...
Mój niezawodny scyzoryk.
Siup. Oczywiście żarty, Panie Boże. Ała! Postać, którą udało mi się wylosować, jest to Buzz Beetle. No i muszę wam przyznać, że na początku go nie poznałem. Myślałem, że no pewnie go gdzieś tam dorzucili w kolejnym remasterze z dodatkowym jednym poziomem i specjalną wersją na Nintendo trzy D S. Ale jak się później okazało, po krótkim researchu jest to Buzz Beetle, czyli żółwiopodobna postać, która jest przeciwnikiem Mariana. Ze względu na swoją bardzo mocną skorupę ciężko go pokonać. Tak naprawdę no, naskoczymy na niego, lecz on po prostu schowa się w swojej skorupie i po chwili wstanie, aby znowu przeszkadzać naszemu hydraulikowi. Stąd jestem ciekaw, jak wygląda pokonanie Buzz Beetle w grze Lego Mario. Czy trzeba na niego mocno naskakiwać, czy jest on swego rodzaju takim chodzącym kamieniem, żeby na niego naskoczyć i przejść dalej. Jeżeli ktoś już ma tą postać, gra w Lego Mario, no to niech koniecznie napisze mi w komentarzach. Jeżeli chodzi o konstrukcję, no to składa się ona z nowego elementu, bardzo ładnego. Ta skorupa jest naprawdę bardzo ładna, bardzo fajna.
Jeszcze ten nadruk z przodu no jest bardzo taki dziwny, odpychający i te czerwone ślepia. No i cała ta żółta kolorystyka. Z tego co pamiętam, no to chyba w pierwszych Marianach no to były one nieco ciemniejsze, jeżeli chodzi o normalne ciało. Natomiast no naprawdę bardzo ładne elementy, nowe elementy, więc dla każdego coś miłego. No i tutaj z tej strony mamy bardzo ładny czarny dym, zrobiony z tych jakże fajnych, zaokrąglonych nowych elementów w liczbie sztuk czterech. Więc jest to naprawdę bardzo fajna gratka dla zbieraczy ciekawych elementów. No i druga postać, czyli latający Goomba. Jak zobaczyłem tylko w sklepie, że jest już wyciągnięty z saszetki, można go kupić, no to bez wahania zapłaciłem te siedemnaście złotych. No i muszę przyznać, że wygląda on po prostu genialnie. Ten nadruk z przodu jest po prostu <laughs> niesamowity. Jest to czysty Goomba. Jest to bardzo prosty przeciwnik, który pojawia się już na samym początku pierwszego Mariana. Ma on również nowy element w postaci takich nóżek. No i ogólnie dostał on skrzydełka i latający Goomba po prostu przeszkadza nam w powietrzu, więc jeżeli chcemy go pokonać, no to najpierw musimy na niego naskoczyć. On wtedy traci skrzydełka i jest normalną postacią chodzącą, która również nam przeszkodzi, więc trzeba znowu na niego naskoczyć i wtedy wdeptujemy go w ziemię, unicestwiamy. Gra dla dzieci i po prostu ginie. Gra dla dzieci. Ale Goomba jeszcze ma tutaj naprawdę fajną mini konstrukcję. Mamy element jakiegoś piasku, jakiejś ni to piramidy, zapewne z późniejszych odsłon, kiedy to właśnie również i w takich miejscach znajdowała się postać Mariana. No i mamy tutaj również bardzo ciekawie zrobioną chmurkę. Myślałem, że jest ona y, czterostudowa, ta z Unikitty, ale może po prostu jakiś taki błąd w mojej logice się wkradł, wiecie, Thanos pstryknął palcami gdzieś tam i się zmieniło. Ale wygląda to bardzo ładnie, tylko szkoda, że traci trochę jakość, ale wygląda to bardzo dobrze. No i możemy postawić tutaj Goombę. Tak więc słowem podsumowania. Jedna saszetka to koszt około siedemnastu złotych. Czy warto? Jak najbardziej. Za niewielką cenę otrzymujemy fajną konstrukcję, konstrukcję z serii licencyjnej, konstrukcję z naprawdę rozpoznawalnej gry i moim zdaniem nawet jak pójdziecie na chybił trafił, Będą powtórki, jeszcze lepiej. No bo w grze występują oni w takich gromadach, niejednokrotnie dużo ich na poziomie. Więc myślę, że stado Gump coś cudownego. Zrobić sobie mini makietę morską z, z tą mątwą czy, czy czymś takim, jak najbardziej tak byczku. Więc myślę, że dobrze robią.
Dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku.
Idzie to dobrze do przodu. Teraz tylko czekać na tańszy zestaw z tym interaktywnym Marianem, albo czekać na brickheadowego Mariana. No już też się prosi, żeby to zrobili. Tak więc koniecznie napiszcie, czy już kupiliście, jak to działa w grze, jeżeli macie tego Mariana, ile razy trzeba go na, na, nastukać, żeby zdobyć punkcik. I ogólnie zasubskrybujcie i napiszcie w komentarzu również, czy graliście kiedyś Mariana na, melu-, e, na emulatorach. Jeżeli tak, no to bardzo szanuję. Nawet na jednym filmie grałem. Tak tylko podpowiem, podróż w czasie, jakby ktoś chciał sprawdzić. I jak mi napisze, który to odcinek podróży w czasie, no to dostanie superkę, dostanie lajka i, i jeszcze nawet y, link do złota, bo trzeba takich ludzi obsypywać złotem. Tak więc trzymajcie się, na razie.